Dnia 21 lutego 2012 roku w Proszowicach odbyło się uroczyste otwarcie Biura Poselskiego posła ziemi proszowskiej profesora Włodzimierza Bernackiego.
Chciałem serdecznie Państwa przywitać na spotkaniu, na otwarciu Biura Poselskiego Prawa i Sprawiedliwości, a właściwie biura posła Włodzimierza Bernackiego w Proszowicach. Posła, który, no jak deklarowałem kiedyś w kampanii wyborczej, tak podtrzymuję tę deklarację. Chcę być posłem całego okręgu 15, ale no ze szczególnym tutaj jak gdyby zaznaczeniem tego miejsca, w którym się urodziłem, czyli Proszowic, ale powiatu proszowickiego. I rzeczywiście mogę z całą taką stanowczością powiedzieć, że czuję się posłem, który wyszedł z tej właśnie wspólnoty. Rzeczywiście wydaje się, że no, zapraszając Państwa tutaj przede wszystkim jako tych, którzy reprezentują organy władzy samorządowej, no chciałem w ten sposób zwrócić się do wszystkich mieszkańców właśnie powiatu, stąd nieprzypadkowa obecność pana starosty, to nieprzypadkowa obecność państwa jako przedstawicieli poszczególnych samorządów, poszczególnych gmin. Ja jako poseł chcę być posłem, który reprezentuje interesy, jak powiedziałem, całego okręgu. Chcę reprezentować interesy mieszkańców powiatu, no ale chcę również reprezentować interesy również tych, którzy, i będę upominał się o to, aby państwo pełniący te bardzo ważne funkcje w samorządach, no mieli z mojej strony jakąkolwiek, czy mogli w przyszłości otrzymać jakąkolwiek pomoc. No wiemy, że i Państwo mają świadomość tego, że akurat jestem posłem partii opozycyjnej, ale wydaje się, że w pewnym momencie barwy partyjne, jeśli chodzi o te sprawy lokalne, mają charakter drugorzędny. Wiemy, że kłopoty, które dotykają ten powiat, są kłopotami właśnie bardzo podobnymi we wszystkich gminach i mam nadzieję, że tutaj będziemy mogli no, podjąć działania zmierzające do tego, aby no, chociażby jeśli chodzi o kwestię oświaty, która no, jest według mnie no, czymś istotnym i ważnym dla funkcjonowania naszego powiatu, aby te problemy oświaty były rozwiązywane właściwie wspólnymi tutaj siłami. No, bez edukacji, przy słabej edukacji, no, stracimy to, co dla tego terenu, dla tej naszej ziemi jest najcenniejsze. Ja wiem, że to brzmi być może troszeczkę patetycznie, a panowie, państwo, panie zderzają się z problemami finansowania oświaty na co dzień, ale mam nadzieję, że jest szansa na to, żeby wspólnie działania zmierzające do tego, aby ta sytuacja uległa poprawieniu czy uładzeniu, że tak powiem, i aby ta reforma w tej sferze dokonała się w sposób taki, powiedziałbym, najłagodniejszy. Szanowni Państwo, Wypada w tym momencie sformułować to zdanie, że oto uważam biuro poselskie posła Włodzimierza Bernackiego za otwarte. Jeszcze raz dziękuję Państwu za przybycie. No i zapraszam teraz że tak powiem, do kuluarów. Zapraszam Państwa do rozmowy. I zapraszam Państwa do wzniesienia toastu za to, aby to biuro było biurem faktycznie działającym i biurem, które będzie stale otwarte na potrzeby nie tylko obywateli, ale również tych, którzy tych obywateli reprezentują, tych, którzy pełnią te ważne, istotne funkcje z punktu widzenia naszej wspólnoty lokalnej. Dziękuję Państwu bardzo i zapraszam do toastu. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy ładnego biura. Pierwsze takie dość ładne, bo do tej pory to różnie to z tymi biurami poselskimi bywało u nas. Bo tu widzę, że i przestrzeń, i to zaplecze, które myślę też będzie do dyspozycji.
Tak, tak.
Naprawdę dziękuję bardzo, gratulujemy. Ja powiem ze swojej strony, że myśmy już mieli z panem posłem rozmowę u mnie w gabinecie. Był również pan poseł na sesji, zapraszamy częściej w miarę możliwości. Myślę, że ta sprawa oświaty dla nas bardzo ważna. Ja tam panu posłowi zasygnalizowałem kilka tematów.
Tak.
Nie będę teraz o tym mówił, niemniej zwracam się dalej o kontynuację tego. Myślę, że wspólnymi siłami w tej oświacie przede wszystkim coś osiągniemy, bo tam największy zator się po prostu w tej chwili stwarza przez to, że ten niż demograficzny jest wiele, wiele innych jeszcze przesłanek, nowa siatka godzin, nowe arkusze organizacyjne, to powoduje to, że część nauczycieli straci pracę i to jest też na pewno bolączka, bo zasilą pewnie rzeszę bezrobotnych i to nas też bardzo boli.
Tak.
A szczególnie mówię w takim środowisku rolniczym, gdzie nie ma tego zaplecza jak w Krakowie, gdzie może znaleźć inną szkołę i tak dalej.
Przemysłu.
Tutaj też będziemy musieli jakoś temu zaradzić. Niemniej liczymy na pomoc pana posła. A mówię, gratulujemy ładnego biura. Wyborów już wcześniej gratulowałem, więc nie będę się powtarzał. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie starosto.